Koń Widim, o. Widim ma osiem lat w tej chwili, jest koniem trakeńskim, no i służy od trzech lat w policji. Policja konna działa w Częstochowie od dziewięćdziesiątego ósmego roku. Wstępnie nas było sześcioro policjantów. Ja nie jestem od samego początku. Praktycznie ci policjanci, którzy tutaj byli od tego dziewięćdziesiątego ósmego roku, to niestety odeszli już na emeryturę. A w międzyczasie ta jednostka się rozszerzyła.
Z dniem pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego roku Komendant Wojewódzki Policji w Katowicach podjął decyzję o scentralizowaniu tego zespołu i w ten sposób z dniem pierwszego lutego powstało ogniwo Policji Konnej. W chwili obecnej jedenaście koni pełni służbę na terenie województwa śląskiego, przede wszystkim terenu powiatu częstochowskiego i jeden jest w trakcie szkolenia. Policję, jeśli chodzi o Komendę Miejską Policji w Częstochowie, ogniwo Policji Konnej w ramach tych służb pełni tą służbę patrolową na terenie pobliskich gmin, czyli gmina Janów, gmina Olsztyn, gmina Blachownia. Bierze też udział w zabezpieczeniu imprez masowych już na terenie całego województwa śląskiego i przede wszystkim jest, jest to zabezpieczenie meczów piłki nożnej. No, w chwili obecnej te mecze się odbywają bez udziału kibiców, ale w, w wszelkich innych imprezach biorą udział. A służba patrolowa Park Chorzowski, jeżeli jest takie wystąpienie, a tak to teren naszego miasta. Jeśli chodzi o miasto, nasze koniki najczęściej można spotkać w okresie weekendowym, czyli czy w soboty, czy niedzielę, Parki Jasnogórskie, Promenada Niemena oraz Lasek Aniołowski.
Zanim tego konia kupimy, jedziemy go zobaczyć, sprawdzić, tak. Musimy wiedzieć, czy on po prostu ma też odpowiedni charakter. Na miejscu właśnie, gdzie go kupujemy, jest tam taki robiony test koniowi. I po tym teście, jeżeli no, charakterem nam odpowiada, wielkością, która jest też określona, że jest to metr sześćdziesiąt pięć minimum, prawda, i wtedy konie mają robione badania i po tych badaniach lekarskich koń przyjeżdża do jednostki.
Koń jak do nas przychodzi, pierwszy etap szkolenia to jest dwieście pięćdziesiąt dwa dni w cyklu tygodniowym, po pięć dni w tygodniu, po cztery godziny dziennie praktycznie ten koń ma. I generalnie jest szkolony pół roku, ale jeżeli się okazuje, że w międzyczasie, nie wiem, były jakieś choroby, albo koń jeszcze nie za bardzo nadaje się do tej służby, jeszcze nie jest tak przygotowany, a rokuje na to, że będzie wszystko w porządku, przedłużamy to szkolenie do roku, a później nawet jeszcze i o trzy miesiące dłużej. Po prostu no to jest zwierzę, no i nie zawsze mm, tak chętnie współpracuje. Najpierw musimy się z tym zwierzakiem zaznajomić, trochę zdobyć jego zaufanie, umieć do niego odpowiednio podejść.
No wiadomo, że te konie, które używane są do jazdy cywilnej, one robią, no powiedzmy, zgoła odmienne rzeczy niż te nasze. My musimy te nasze konie przyzwyczaić do rzeczy, które czasami dla konia są takie, powiedzmy, bardzo trudne. Wręcz z powodu tego, że one niestety są zwierzętami uciekającymi, tak? A my musimy je nauczyć tego, że po prostu w, w, raczej wchodzić na człowieka, czy też oddziaływać na tłum, a nie uciekać, tak? Także musimy to tak przestawić mu troszeczkę psychikę.
No, koń przede wszystkim musi mieć ogromne zaufanie, musi się słuchać, spełniać nasze rozkazy. Wiadomo, że jeżeli jest to ten pierwszy stopień, no to musi się w ruchu miejskim zachowywać odpowiednio. Nie może być to zwierzę płochliwe, absolutnie takie zwierzęta no, musimy wyeliminować ze służby. Yy, musi umieć stać w miejscu, bo często <laughs> legitymujemy osoby, mamy różnego rodzaju interwencje. I ten koń y, musi po prostu być na tyle właśnie grzeczny, żeby nie odchodził gdzieś, nie przesuwał się. Musi też stać, kiedy na niego wsiadamy, schodzimy z niego, no bo zdarzają się takie sytuacje, że trzeba jednak na tego konika wsiąść lub zejść, bo ktoś się boi w ogóle podejść do konia, nawet jeżeli prosimy go o dowód osobisty. No jest to dla nas może trochę niewygodne, bo te zwierzęta niestety nie są niskie, <laughs> no ale dajemy jakoś radę.
Na pewno musi być, że tak powiem, odważny, nie może reagować na takie sytuacje, gdzie ktoś na przykład, nie wiem, głośno będzie krzyczał, nie wiem, wybuchnie jakaś petarda, nie wiem, ktoś będzie próbował go wystraszyć. Na pewno nie będzie mógł e, wtedy uciekać, tak? No wiadomo, że może podjąć taką próbę, prawda, ale no to też jest rola jeźdźca, tak, który go po prostu prowadzi, żeby po prostu ten koń no, odpowiednio się zachował.
Znacznie zwiększyła się ilość patroli policji konnej w Częstochowie, jeśli chodzi o samo miasto, ale również powiat. I jest to wielkie wydarzenie dla mieszkańców, zwłaszcza w tych ostatnich dniach, kiedy się pogoda trochę poprawiła, coraz więcej ludzi wychodzi na spacery. No często gęsto można spotkać tych naszych policjantów i robią to wielkie wrażenie wśród mieszkańców. I mam nadzieję też, że taki odnoszą się do pozytywnego obrazu częstochowskiej policji.
Jesteśmy odbierani, konie są odbierane bardzo pozytywnie. Ludzie chcą sobie robić z nimi zdjęcia, chcą je dotykać, głaskać. Dzieci krzyczą, machają z samochodów ym, rękoma. Wiadomo, że inny patrol nie wzbudza takiego zainteresowania, a tutaj jednak dużo osób nawet nie widziało w życiu konia i podchodzą do nas. Zdarzały nam się takie sytuacje, że dzieci się pytały, czy to jest prawdziwy koń. <laughs> Nie każdy policjant, praktycznie żaden, który nie przejdzie szkolenia, a jest policjantem, tak powiem, no zwykłym, niekonnym, no nie nadaje się do takiej służby. Nie mogę poprosić kolegę z Wydziału Prewencji, słuchaj, przyjdź jutro za mnie i wsiądź na konia, bo ja po prostu nie będę mogła przyjść do służby. To tylko mogę załatwić w gronie policjantów tutaj z Policji Konnej. No, także jest to taka specyficzna służba, ale bardzo fajna. Jeżeli ktoś to lubi, ktoś to kocha, no to polecam naprawdę. No super praca.